Światło pewnie będzie się zmieniało milion razy, bo już zachodzi, ale zobaczymy, może się uda. Hej! Dzisiaj przychodzę z filmikiem o manifestacji i nie spodziewałam się, że będę nagrywała na ten temat. Odkąd zaczęłam być tam bardziej świadoma, to po kolei każdą rzecz, którą chcę, dostaję, więc dzisiaj trochę o tym. Powiem, że na samym początku, jak zaczęłam to robić, to nie wiedziałam, że to się nazywa manifestacja. Zawsze tylko powtarzałam, że myśli tworzą twoją rzeczywistość i że trzeba kontrolować swoje myśli. Ja sama nie wiedziałam, co to jest manifestacja. Sprawdziłam, co to oznaczy, gdyby ktoś kompletnie nie wiedział. Manifestacja. Proces kreowania życia poprzez myśli, uczucia, wierzenie, zachowania i wypowiedzi. Tworzymy cały czas swoją rzeczywistość, nawet jeśli nie zdajemy sobie z tego sprawy. Tak matematycznie na przykładzie chcę powiedzieć, wszystko co masz, zmanifestowałaś. Uznajmy, buty. Nie byłoby ich w twoim życiu, gdyby nie pojawiła się myśl, że chcesz te buty, czy że kupisz te buty i to już jest manifestacja. Manifestujemy na co dzień i każdy to robi tak naprawdę. I na przykład, jeżeli nie myślisz pozytywnie, to możesz sobie manifestować złe rzeczy do swojego życia. I chcę powiedzieć, do czego ja dotarłam. Uważam ogólnie, że największy problem w podejmowaniu albo robieniu tego, co się lubi, wyznaczaniu sobie jakichś celów, jest strach przed porażką i to dotyka każdego. Boimy się coś zaczynać albo cokolwiek robić, bo boimy się porażki, a boimy się porażki przez to, że boimy się opinii innych. I to jest źródło najczęściej problemu, dlaczego jesteśmy nieszczęśliwi albo dlaczego nie robimy tego, co chcemy. A strach przed porażką sprowadza się do braku wiary w siebie, że nie wierzymy, że możemy osiągnąć to, co chcemy, czujemy się, że nie zasługujemy na to. I w manifestacji wiara w siebie jest bardzo ważna, dlatego to jest pierwszy krok, żeby uwierzyć w siebie, ponieważ możesz wszystko zrobić tutaj. Jesteś na ziemi, to jak będzie wyglądać twoje życie zależy tylko od ciebie i od tego, jak będziesz myśleć i po prostu jakie cele będziesz sobie stawiać, gdzie chcesz być za parę lat. Wszystko zależy naprawdę od ciebie, nie od rodziców, nie od bliskich. Ty podejmujesz decyzję, jesteś człowiekiem, sam kontrolujesz swoje życie. Masz niesamowitą moc, każdy ma moc, każdy ma potencjał i każdy może osiągnąć cokolwiek sobie wymarzy, dosłownie. I trzeba w to uwierzyć, bo bez tego może być ciężko, chociaż i tak mi pojawiają się chwile zwątpienia, każdemu, to jest jak najbardziej normalne, ale pierwszy krok to jest takie przełamanie się i wyznaczenie jasno swojego celu, co chcę osiągnąć w życiu, co jest dla mnie ważne, jakie mam wartości, czym się kieruję, po prostu podsumować sobie tak swoją osobę. Mi w tym bardzo pomaga journaling, czyli dziennik, pisanie, <laughs> stanąć na ziemi i tak uzgodnić sobie wszystko. Według mnie planowanie i kontrolowanie swojego życia to jest klucz do sukcesu i do szczęśliwego życia, żeby jak najbardziej w życiu być świadomym i z miłości dla samego siebie być najlepszą wersją siebie i żyć tak, jak po prostu w marzeniach Twoich, bo na to zasługujesz po prostu. To Ci się należy, musisz tylko na to pozwolić. Zaraz przejdziemy do manifestacji, ale takie postawienie sobie celów, co chce się osiągnąć, to nie musi być coś związane z karierą, dużym sukcesem, może to być rodzina, może to być Twój dom, gdzie chcesz mieszkać, jakimi ludźmi się otaczać, jakiego chcesz mieć partnera. Zastanów się nad tym, co sprawia, że Twoje życie jest lepsze, co sprawia, że jesteś szczęśliwsza, szczęśliwszy, co jest Twoim celem, kim chcesz zostać i w tym właśnie pomaga journaling. Zapisz to wszystko. Ja tak robiłam na początku mojej drogi, żeby dowiedzieć się i nauczyć się poznać się, kim się jest. Przez to, że tyle się dzieje dookoła, szkoła, praca i to wszystko, nie myślimy o takich podstawowych, najważniejszych rzeczach. Trzeba się zatrzymać na chwilę i pomyśleć, po co to wszystko jest, co ja robię, po co, żeby też dojść do tego, co jest Twoim celem. Możesz tego nie wiedzieć na samym początku. To jest tak normalne, ponieważ czasami musisz dopiero poznać siebie i zobaczyć, co sprawia Ci radość, co Ci przynosi najwięcej szczęścia. Jak byłam mała, to wiedziałam dokładnie, co chcę robić. Jak miałam 12 lat, widziałam już taki dokładny obraz siebie za parę lat. Trochę mi się teraz pozmieniało, ale wydaje mi się, że jest całkiem akuratny. Bardzo wiele komentarzy, pamiętam, dostawałam, że co Cię motywuje, jaka jest Twoja największa motywacja. I ja miałam takie, nikt mnie nie motywuje. Ja sama wstaję z łóżka, nie umiem już długo spać, ponieważ w głowie mam obraz, jak może wyglądać moje życie. Myśl, co możesz osiągnąć i kim możesz się stać, powinna Cię tak motywować, że nie potrzebujesz z zewnątrz nic, niczego, żadnego potwierdzenia, bo Ty wiesz i widzisz to i to powinno Cię motywować, więc to jest największa motywacja w moim życiu. Chcę jeszcze dodać, że takie świadome podejście można porównać po prostu do wiary. To jest coś, co się czuje albo nie czuje. Jak tego się nie czuje, to nie powinno się tego zmuszać. Wiem, że jest na przykład teraz trend spirytualizm, na przykład kryształy, znaki zodiaku i tak dalej, to wszystko. Wiem, że bardzo dużo osób nie czuje tego, ale interesuje się tym, ponieważ czegoś poszukuje i tak dalej. Ja na przykład nigdy nie interesowałam się tym, ponieważ nie czuję tego. Nie czuję, że coś mnie omija, nie czuję, że coś mi jest potrzebne i myślę, że najlepsza rzecz to jest, jak to przychodzi naturalnie, nie wymuszać tego. Nie powinno się po prostu wkręcać w to i myśleć, że trzeba to wszystko robić, ponieważ każdy jest indywidualną osobą, każdy inaczej myśli i każdy ma inne życie i to, co się sprawdza u mnie, może nie sprawdzić się u ciebie i to jest normalne. Każdy ma swoją drogę, każdy ma swoją prawdę i według mnie najważniejsze to jest, żeby słuchać zawsze siebie, zawsze.
swojej intuicji, po prostu wierzyć w siebie, to jest podstawa. Więc podzielę to teraz na dwie części. Na pierwsze manifestacje nieświadome, a drugie te świadome, żeby moje życie się polepszyło, czy po prostu chciałam coś osiągnąć. Przypominam sobie jedną taką mega wyraźną manifestację. To było w zeszłym roku, jeszcze miałam w głowie, wymanifestowałam chłopaka. Po prostu zobaczyłam jednego chłopaka na Instagramie, bardzo mi się spodobał, był bardzo przystojny. Miałam obraz w głowie, że kiedyś się z nim spotkam, porozmawiam i z nim będę. Chyba minął miesiąc i wszystko to się spełniło i wtedy nie myślałam o tym, że o, zmanifestowałam go i tak dalej, bo nie wiedziałam, co to jest manifestacja, ale przez to, że wyobraziłam sobie obraz mnie z nim, to to była manifestacja. I tak, o co chodzi? <laughs> Może wreszcie powiem, o co chodzi w manifestacji. Uważam, że najważniejsza rzecz to jest po prostu wyobraźnia. I jeżeli chcesz coś osiągnąć, musisz wyobrazić siebie, gdzie będziesz, jak będziesz wyglądać, w jakim miejscu się będziesz znajdować, co będziesz widzieć, na przykład w przyszłości. To musisz mieć ten obraz przed oczami, wyobrazić sobie to, zwizualizować. To jest podstawa. A druga najważniejsza rzecz, może nawet jeszcze ważniejsza, bo to, jak będziesz wyglądać, to na przykład nie ma dużego znaczenia, więc najważniejsza rzecz to jest uczucie. Co czujesz, widząc się, że tak będzie wyglądało twoje życie? I prawdopodobnie będzie to duże szczęście, uczucie spełnienia, uczucie radości. Cieszysz się, że tak może wyglądać twoje życie. Będą pojawiały się chwile zwątpienia, że nie uda się, że może to nie wyjdzie. Zamknij oczy, zwizualizuj sobie to wszystko i znowu przyjdzie te uczucie radości i szczęścia i przez to te gorsze myśli uciekną. This is what keeps me going. To jest po prostu wyobrażenie sobie tego i te uczucie, jakie temu towarzyszy i już wszystko jest w porządku. To też pozwala nie przejmować się jakimiś pierdołami, bo cały czas patrzysz na wszystko w większym obrazie. Okej, tutaj się nie udało, ale za 10 lat ta mała rzecz nie będzie miała znaczenia na przestrzeni tego całego czasu, tej całej drogi. To, co chcesz osiągnąć, powinno być twoim marzeniem. I myśląc o tym swoim marzeniu, powinnaś czuć takie szczęście, bo to jest twoje marzenie. I przez to masz siłę, żeby działać, bo wiesz, po co co robisz i wiesz, jaka jest misja, jaki jest cel. I chciałabym tutaj teraz przejść do journalingu, coś, co zaczęłam robić i też z manifestacją. Ja uważam, że właśnie planowanie jest najlepszym przyjacielem. Ja w journalingu zrobiłam wszystkie rzeczy, które chcę zrobić w swoim życiu, jeżeli chodzi tam o karierę, uznajmy, żeby widzieć, co trzeba robić. Wzięłam zeszyt i zapisałam dokładnie cały ten obraz, który jak zamykam oczy, to widzę. To najlepiej nie mówić nikomu, co to jest. Nie mów o swoich celach, działaj, nie gadaj. Ja kiedyś to robiłam, nic mi nie wchodziło. Jak nagle przestałam mówić o tym, co planuję robić, to wszystko po kolei się spełnia. Ponieważ jak komuś coś powiesz i ta osoba wyrazi swoją opinię, więc u Ciebie naturalnie też pojawią się zwątpienia i z manifestacją też łączą się afirmacje. To są takie Zdania utwierdzające Cię i afirmowanie na przykład codziennie. Ja jestem za tym, żeby po prostu robić to, kiedy się czuję, zapisywać myśli, ponieważ one tworzą rzeczywistość. Jak będziesz afirmować, jestem mega pewna siebie, kocham siebie, mam wiele w sobie miłości, to będzie się działo Twoją rzeczywistością. Jak zapiszesz manifestację, czy afirmację będziesz pisać i będziesz je czytać, powtarzać, one wszystkie jeszcze bardziej będą wbijały się do głowy i będziesz w nie wierzyć. Ja miałam tak, że jedną manifestację tylko zapisałam, bo miałam takie, że utknęłam w jednym momencie i miałam takie, okej, co jest moim celem, tak serio, serio. I jak usiadłam, zastanowiłam się i tak wszystko zaczęłam dokładnie opisywać, to przeczytałam to jeden raz i miałam takie, będzie ciężko. I później tak siadałam przy tym i czytałam, czytałam, czytałam i nagle miałam takie wow, dobra, to się uda. Za pierwszym razem, jak się to wszystko pojawiło i spisałam, to nie wierzyłam jeszcze w to, a później powtarzając sobie, miałam takie okej, to jest do spełnienia. A teraz opowiem o świadomych manifestacjach, o czymś, o co prosiłam, się spełniło. Na przykład zacznijmy od YouTube'a. Podstawa, widziałam obraz siebie, jak się po prostu będę czuła, gdy wyjdzie. I wydaje mi się, że przez to udało się to wszystko w bardzo szybkim czasie. Zaczęłam nagrywać w listopadzie, a w marcu miałam tak, że codziennie mi przybywało 2000 subskrypcji i bardzo szybko po prostu wszystko się potoczyło, więc to jest taka jedna rzecz. I też po prostu wszystko opisałam na kartce, jak bym chciała, co. Bardzo dużo energii włożyłam w to, żeby wyszło. Kolejną świadomą manifestacją były pewne osoby w moim życiu. Miałam w głowie dokładny obraz tego, kogo chcę poznać i takie osoby pojawiły się bardzo szybko i to takie, nie że mogą być, tylko takie idealne, a nawet ich nie szukałam. To było takie dosyć magiczne, jeżeli chodzi o ludzi, ponieważ ja jednak siedziałam długo w domu. To dla mnie też był taki największy szok, jak wszystko szybko się podziało i zauważyłam, jaką mam ogromną moc i że naprawdę o cokolwiek nie poproszę, dostanę to, więc to była taka gruba manifestacja, miałam takie, sama nie umiałam uwierzyć, że tak szybko się wszystko zadziało. Ostatnia manifestacja, co niedawno się wydarzyła, to jest to mieszkanie. Męczyłam się przez parę dobrych miesięcy i szukałam mieszkania w Warszawie. Było bardzo ciężko. Bałam się bardzo, że wpakuję się w jakąś kawalerkę, jeden pokój, gdzie będę przepłacała, nie będzie fajnie. I usiadłam sobie tak na spokojnie i zaczęłam myśleć, jakbym chciała, żeby wyglądało moje mieszkanie. Wiedziałam, że na pewno po znajomości albo w jakiś taki sposób to będzie, że ono przyjdzie do mnie, po prostu <laughs> wiedziałam to. I jeżeli chodzi o to mieszkanie, w którym jestem, spełnia wszystkie te kryteria, jest nawet lepiej niż sobie wyobrażałam. Przyszło ono samo do mnie, no i jestem bardzo wdzięczna. Wydaje mi się, że nawet moje manifestacje mają większą moc, jak są właśnie świadome, bo przychodzą tak szybko. Pojawiła się myśl, po tygodniu już to mieszkanie do mnie przyszło i w ciągu tygodnia wszystko załatwiłam i już tutaj mieszkam, <laughs> więc wszystko tak szybko się potoczyło. I na końcu ostatnia rzecz. Mam też tak, że często o czymś mówię nieświadomie, coś, co bym chciała i mówiłam na Instagramie kiedyś, że bardzo bym chciała podróżować tak z plecakiem i Paryż to jeszcze nie było to, bo w Paryżu siedziałam tydzień w hotelu i jakby wszystko było takie zaplanowane jednak. A teraz nagle wyszła mi propozycja na wakacje do Włoch. To są wakacje z plecakiem, gdzie po prostu śpimy w hostelach i napisałam o tym na Instagramie, że takie coś, że zawsze chciałam to zrobić i ktoś mi napisał, zmanifestowałaś to. Jedyną myśl, jaką miałam, to że fajnie by było we wrześniu polecieć jeszcze gdzieś na wakacje i nagle to przyszło też bardzo szybko, bo za 4 dni już lecę. Myślę też, że wszystko właśnie zależy od wiary, bo niektórzy powiedzą, że zbieg okoliczności. Ja uważam i myślę, że to jest prawda, że myśli tworzą rzeczywistość. Na koniec chciałam dodać, że jeżeli pojawia się brak wiary albo wątpię w to, co może się udać, to mi bardzo pomaga albo właśnie pisanie, afirmowanie, albo oglądanie zdjęć na internecie. Oglądanie zdjęć życia, które by się chciało mieć. Może to być na przykład z miejsca, w którym chcesz się znaleźć i niech to, ten obraz, takie wizualizowanie sobie i od razu uczucie, które się z tym wiąże, pomoże Ci przetrwać po prostu przez te gorsze chwile, jakiś właśnie brak wiary. Każdy to ma. I to jest normalne. Nigdy nie wolno się poddawać, bo czemu? Czemu nie mamy się poddawać? Lepiej dążyć do tego swojego wymarzonego życia. Leżeć to możesz później na Bahamach albo gdziekolwiek chcesz. Trzeba się cieszyć i być wdzięcznym za to, że się jest. Twoje życie masz tylko jedno, więc dlaczego nie masz żyć na 100% i przeżyć go tak, jak ty chcesz? Dlaczego nie masz tego wszystkiego spełnić? Na wszystko zasługujesz. I to by było na tyle. Zrobiło się już bardzo ciemno. Myślę, że trochę wytłumaczyłam, opowiedziałam o mojej manifestacji. Wiem, że jest wiele praktyk, jak to robić, przyspieszać, ale tak, to jest moja historia. Jestem bardzo ciekawa, co ty uważasz na ten temat, co zmanifestowałaś sobie, czy masz jakiś taki dowód na swoją manifestację, która się spełniła. Chętnie poczytam historię, jestem mega ciekawa. Co? To było na tyle. Życzę udanej manifestacji. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że właśnie o niczym nie zapomniałam. I widzimy się za niedługo. Pa, pa!